Gęstość. Stosunek masy próbki bez porów do jej objętości. Gęstość pozorna. Też pobieramy sobie próbkę, powiedzmy centymetr na centymetr, taką malutką kosteczkę, ważymy ją, odnosimy ją do objętości, no i dajemy, i to jest właśnie gęstość pozorna.
Tak, Rafał może jeszcze wspomnij o te pory, że to pory.
Tak, zaraz będzie. Zaraz będzie. Gęstość nasypowa materiałów, no to mamy stosunek masy próbki do jej objętości wraz z porami oraz przestrzeniami międzyziarnowymi.
Nie ważyłem.
Szczelność określa, jaka część całej objętości materiału przypada w procencie na samą masę materiału. Porowatość określa, jaka część w materiale to są pory, puste przestrzenie. Nie ma takiego materiału, który by, z wyjątkiem szkła, powiedzmy, żeby nie miał porów. No i zawilgocenie sorpcyjne to jest zdolność do zawilgocenia materiału spowodowana, że on jak gdyby chłonie tą wilgoć. To świetnie to widać na przykład na drewnie, czy też na gipsie, na wielu materiałach. Higroskopijność. Zawilgocenie spowodowane pochłonięciem przez materiał z powietrza określonej ilości pary wodnej w warunkach określonej temperatury powietrza i wilgotności, i to jest 100% wilgotności. Tak się bada higroskopijność. Przesiąkliwość. No to jest zdolność do przenikania wody przez materiał. Współczynnik rozmiękania. Bierzemy sobie próbkę wody, próbkę materiału i próbujemy go rozmiękczyć. Ile się z niego wypłucze. Paroprzepuszczalność to jest bardzo istotny parametr. To jest zdolność materiału do przepuszczania pary wodnej. To jest bardzo istotne, bo woda lubi sobie penetrować ta para wodna, tak? I teraz na przykład ta paroprzepuszczalność będzie miała znaczenie przy zawilgoceniu przegrody budowlanej, gdzie pojawi się punkt rosy. Punkt rosy jest to miejsce, popatrzymy sobie na przekrój ściany, gdzie przy danej wilgotności i danej temperaturze następuje wykroplenie. To możecie sobie zaobserwować, dziewczyny, jak stoicie w łazience, napuściłyście sobie wody do wanny, jest para i na szybie się pojawia właśnie zamglenie. To jest punkt rosy.
I to samo dzieje się w przegrodach budowlanych. Infiltracja. To jest zdolność materiału do przepuszczenia powietrza. Mrozoodporność. Określa odporność materiału na niszczące działanie <clears throat> zamrożonej w porach materiału wody. To też jest bardzo <clears throat> istotny parametr, szczególnie dla materiałów, które są na zewnątrz, czyli państwa, chodniki i tak dalej, tak? Przewodnictwo cieplne. Zdolność materiału do przewodzenia ciepła od jednej powierzchni do drugiej. To będę o tym mówił za chwilę troszeczkę szerzej.